Witam Was bardzo serdecznie w moim odcinku informacyjnym na temat Minecrafta. Bo mm, chciałbym nagrać odcinki z, na Tekkit Lite z przygody technika. Zapowiedź tej serii to będzie akurat. No i będzie oczywiście na przetrwaniu, a jakby nie miało być. Będzie bez Too Many Items, tylko będzie to do, do pokazania, jak zrobić. I jeszcze mi powiedzcie w komentarzach, czy, czy mam tak od początku zacząć, że nie wiem, drewno zacznę zbierać i tak będę robić, czy nie wiem, mam sobie dać jakiś generator, żeby prąd był od razu, no i kwarc, żeby kopało. Nie? No. A tak po pierwsze też będzie zombie block z kolegami, o widzicie właśnie jakiś Patryk wszedł, to z, z nim będziemy nagrywali. No. I to chyba wszystko, jak czegoś zapomniałem, to powiedzcie, ja zawsze odpowiem. No, to widzimy się w następnym odcinku Przygody Technika. Pa, pa!